Piknik Sztuki to nasza promocyjna impreza, do której po przerwie wróciliśmy na Starówkę Olsztyńską. Chcemy w formie lekkiej pokazać nasz potencjał mieszkańcom Olsztyna. Dużo olsztynian tutaj przychodzi, korzystają z tej możliwości poznania poszczególnych, nazwę to, stoisk plastycznych. No a cały czas na scenie staromiejskiej studenci z Instytutu Muzyki pokazują to, co potrafią. Czyli świętujemy, ciesząc się i radując razem z całym Olsztynem.
Bardzo cieszymy się, że mogliśmy zagrać na dzisiejszym pikniku wydziału. Scena jak najbardziej na plus. Ułożenie sceny pomaga, żeby więcej osób się tu zmieściło. Akustyka jest też zdecydowanie lepsza dzięki temu, że tu się de facto zrobiła taka mała hala. I było świetnie.